Analizując sytuację dziewcząt, o których dzisiaj mówimy, stwierdziliśmy, że diagnoza sytuacji tychże dziewcząt powinna pójść w dwóch, w dwóch kierunkach. Pierwszą, pierwszy kierunek opracowywała pani doktor Renata Szczepanik, badając wychowawców, a więc te podmioty, które zajmują się nieletnimi matkami w placówkach resocjalizacyjnych. My skupiliśmy się z kolei na samych dziewczętach i celem nasz, zaprojektowanego przez nas badania było rozpoznanie poziomu kompetencji społecznych i poczucia umiejscowienia kontroli, które to dwa wymiary są bardzo istotne dla funkcjonowania w ogóle człowieka w życiu, w, w, w życiu społecznym, a przede wszystkim bardzo są istotne dla zaprojektowania, dla projektowania wszelkich oddziaływań resocjalizujących, z którymi mam nadzieję po rozprawieniu się, mówię tu w cudzysłowie, z całym systemem prawnym i jeżeli uda nam się rzeczywiście tym dziewczętom stworzyć godziwe warunki do przebywania razem z, z dziećmi, będziemy musieli w takiej sytuacji zaprojektować oddziaływania takie, aby dziewczęta podlegały procesowi resocjalizacji, a przede wszystkim abyśmy też stworzyli im całą siatkę pomocy po wyjściu z, po zakończeniu ich pobytu w placówkach. Badanie zostało przeprowadzone w oparciu o dwa kwestionariusze, które opisują postawy osób badanych w takim właśnie w, w układzie relacyjnym z, ze środowiskiem. Pierwszy to był kwestionariusz kompetencji społecznych pani profesor Anny Matczak. I tutaj mierzyliśmy zachowania ty, tych dziewcząt w, w takich trzech obszarach, wymiarach, mianowicie radzenia sobie w sytuacjach intymnych, radzenia sobie w sytuacjach ekspozycji społecznej i w sytuacjach wymagających as-, asertywności. Drugi kwestionariusz dotyczył analizy, diagnozy i analizy poczucia kontroli. Tutaj zastosowaliśmy kwestionariusz pani Grażyny Krasowicz i Anny Kurzyp-Wojnarowskiej, tak zwany K B B K. Zajmując, analizując pierwszy obszar, należy stwierdzić, że kompetencje społeczne należą do tych złożonych umiejętności, które decydują o funkcjonowaniu człowieka w życiu społecznym, ale w ogóle to są, one należą do grupy kompetencji właśnie życiowych. Już w Białej Księdze, w która została opracowana w ramach Unii Europejskiej, podkreśla się, że ewidentnie kompetencje społeczne są kluczowymi w życiu człowieka współczesnego. Wysoki poziom kompetencji społecznych przede wszystkim wiąże się z lepszym przystosowaniem człowieka do zmian życiowych. Warunkuje pojawienie się tendencji do świadomego kreowania własnej tożsamości, do przejawiania zachowań adekwatnych do sytuacji społecznych i tak naprawdę ten wysoki poziom kompetencji społecznych warunkuje w pewnym sensie dobrostan człowieka. Umiejscowienie poczucia kontroli, które tak potocznie nazywamy lokalizacją kontroli, to wymiar osobowości z kolei, którzy, który opisuje poczucie kontroli zewnętrznej i wewnętrznej. Ja tu Państwu przy, przedstawiłam, wypunktowałam charakterystykę osób, które posiadają to we, ten wewnętrzny lok. To są osoby, które są wewnątrz sterowne, tak zwane, czyli one sobie przypisują, przypisują swoje własne sukcesy, swoje porażki. One też wykazują większą wrażliwość na informacje, spostrzegają więcej możliwości działania, posiadają wyższą samoocenę i samoakceptację niż osoby z zewnętrznym lok, czyli to są takie osoby, które są przekonane, że to cały świat, a być może i Bóg decyduje o ich bytowaniu, o ich porażkach i o ich sukcesach. Te osoby wykazują przede wszystkim niskie poczucie wartości własnej, preferują w działaniu takie formy aktywności, które tak naprawdę nie zależą od nich, od ich potencjałów, a są zależne od decyzji osób z zewnątrz. Wracając, proszę Państwa, przechodząc do meritum sprawy, wracając do założeń metodologicznych. Przebadaliśmy, tak jak oszacowaliśmy, w zasadzie trzy czwarte populacji dziewcząt, o których dzisiaj mówimy. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę, już zresztą pani prezes mówiła, założyliśmy, że w ciągu roku będzie takich dziewcząt około sześćdziesiąt osób. W momencie, kiedy rozpoczynaliśmy badania w czerwcu dwa tysiące trzynastego roku, w placówkach resocjalizacyjnych przebywało czterdzieści osiem nieletnich dziewcząt. W badaniu wzięło udział trzydzieści, dwadzieścia sześć osób z M O W-u i cztery osoby z zakładów poprawczych. Badanie też zostało przeprowadzone w dwudziestu placówkach resocjalizacyjnych.
Zmiennymi, które chcieliśmy poddać analizie, były zmienne kontrolowane, przepraszam, zmienne socjodemograficzne. I tutaj wyłoniliśmy takie zmienne jak wiek osoby badanej, stan, a więc tutaj określaliśmy, czy, czy, czy dana osoba jest w ciąży, czy jest matką, wiek dziecka, wychowanki, typ rodziny, strukturę rodziny, miejsce zamieszkania, wykształcenie i wykształcenie rodzicu, rodziców, wychowanek. I tutaj w tym momencie chciałabym Państwu pokrótce scharakteryzować właśnie tą grupą, grupę badaną. Otóż y, y, przyjęliśmy ten podział na dziewczęta w ciąży i dziewczęta, które są już matkami. I jak Państwo widzicie na diagramie, w, w tej grupie dziewcząt będących w ciąży, było ich w sumie dziewięć, tak naprawdę przewagę stanowią siedemnastolatki. W grupie matek dominują osiemnastolatki, ale pamiętajmy, że one wcześniej zaszły w ciążę. To jest stan na czerwiec dwa tysiące trzynastego roku. Jest oczywiście również jedna dwudziestolatka. Większość tych dziewcząt, i to, to, to pokrywa się z tym, z tym, o czym mówiono tutaj wcześniej, większość tych dziewcząt pochodzi z rodzin niepełnych, ale czyli dysfunkcyjnych tak naprawdę. Natomiast my nie badaliśmy, nie dochodziliśmy, czy to są rodziny patologiczne, czy to są tylko niesprawne w, w, w zakresie funkcjonowania. Jak widzimy również, w większości przypadków te rodziny niepełne składają się z matki i dzieci, tylko w dwóch przypadkach były te rodziny prowadzone przez ojca. W rodzinach, te dziewczęta w większości przypadków też żyją w rodzinach dwupokoleniowych, tak zwanych nuklearnych, a tylko siedem w rodzinach wielopokoleniowych, tam gdzie są dziadkowie. Poziom wykształcenia rodziców badanych dziewcząt generalnie, niezależnie od tego podziału na matkę i ojca, to jest poziom wykształcenia zawodowego. Zresztą to widać w obu grupach dominujące wartości. Jedna osoba, jedna, jeden, jeden, jedna matka z badanej grupy dziewcząt, ale matka tej dziewczyny, posiadała wykształcenie wyższe. Także generalnie widzimy, że rodzice posiadają, tych dziewcząt posiadają niskie wykształce-, niski poziom wykształcenia. Dziewczęta z kolei legitymują się w większości przypadków wykształceniem gimnazjalnym w przewadze, natomiast mamy też dużą grupę dziewcząt z wykształceniem podstawowym, co tutaj nam wskazuje na to, że one dość wcześnie wypadają z systemu edukacji.
Miejsce zamieszkania. Otóż większość również z tych dziewcząt pochodzi z dużych miast i średnich miast. Jak Państwo widzicie, małe miasta i, i, i wieś są reprezentowane szczątkowo, że tak powiem. Z czego to wynika? No wynika to z tego, że mamy do czynienia z dużą kontrolą społeczną w, ma- w małych miejscowościach i mimo wszystko ten proces wychowania jest w jakiś sposób nadzorowany. Natomiast w dużych miastach i średnich miastach mamy z socjologicznego punktu widzenia do czynienia przede wszystkim z dużą anonimowością i z różnego rodzaju procesami, które nie sprzyjają opiece i wychowaniu dzieci i młodzieży.